To już drugi raz parafia prawosławna Zmartwychwstania Pańskiego w Jacznie organizuje chrześcijańskie spotkanie motocyklowe, które ma na celu pokazanie piękna powiatu sokólskiego, ale też jego wielokulturowości i tego, że tu ludzie z różnych kręgów, z różnych wyznań żyją wspólnie i motocykliści dzisiaj od 9 wystartowali z Kruszynian. Wznieśliśmy modlitwę w cerkwi Świętej Anny w Kruszynianach i wyruszyliśmy poprzez powiat sokólski w trasę, by odwiedzić i cerkwie, i kościoły, i meczety, by wspólnie podziwiać piękno naszej gminy.
Ile motocyklów wzięło udział?
Było 36 osób, około 30 motocyklów.
Czy motocykliści chętnie wzięli udział w tego typu spotkaniu?
Tak, pogoda dopisała, frekwencja również też była lepsza niż w ubiegłym roku. Byli zadowoleni, powiedzieli, że wrócą do tego pięknego powiatu sokólskiego jeszcze raz.
Jakie motocykle wzięły udział?
Dziś wzięły udział motocykle głównie turystyczne. Był różny przekrój przez cruisery turystyczne, enduro. Głównie przyjechali pasjonaci motocykli, tak, którzy lubią turystykę motocyklową. Było też kilka motocykli sportowych, ale sportowe raczej jeżdżą na tor niż na takie zloty.
Uczestnik, który miał najdalej na dzisiejsze spotkanie?
Aha, zdecydowanie z Włocławka, tak. Jest już drugi raz przyjechało małżeństwo z Włocławka, którzy mają ponad 300 kilometrów. Głównie przyjechali ludzie z Białostoczyzny i tutaj z Sokólszczyzny.